Znajdujemy się na tyłach kościoła pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła w Dębem Wielkim. Na tyłach dlatego, że z-, właśnie z tyłu możemy zauważyć, e, przepiękną neogotycką bryłę naszego kościoła. E, kościół został wybudowany w tysiąc dziewięćset szóstym roku. E, jest projektu architekta Józefa Piusa Dzikońskiego, który zaprojektował, e, kilka kościołów, e, w naszej najbliższej okolicy, większość w stylu neogotyckim. Kościół zbudowany jest, e, na ziemi należącej, e, do, e, państwa Tabiszewskich, właścicieli majątku Dębem Wielkim. E, Na tym terenie, m, jak, e, podają dębskie legendy, e, znajdowała się karczma. Przewodniczącym Komitetu Budowy Kościoła był hrabia Marian Starzeński, właściciel majątku, e, Ruda. Będąc przy kościele, warto wspomnieć, e, o Bitwie Warszawskiej, bo przecież w tym roku świętujemy jej stulecie. E, Walki w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku rozgrywały się także i w Dębem Wielkim. Otóż siedemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku musieliśmy, e, stoczyć, e, bitwę z nawałą bolszewicką, ponieważ tutaj w Dębem, e, bolszewicy w naszym dębskim kościele urządzili sobie stajnię i magazyn broni. Wojska polskie, które nacierały z Warszawy, e, próbowały wypchnąć, e, żołnierzy, e, bolszewickich w stronę Mińska Mazowieckiego, co im się udało. Bolszewicy, wycofując się, e, zgromadzili ogromną ilość materiału wybuchowego w naszym kościele, e, i wycofując się podpalili ląd. E, Na szczęście udało się uratować kościół w Dębem Wielkim przed zniszczeniem przez podpułkownika Jana Bozowskiego, który w ostatniej chwili bohatersko odciął, e, ląd. E, Takie miejsca jak te, e, miejsca zabytkowe, miejsca, e, ciekawe z ogromną historią, możemy poznawać na różne sposoby. E, Krajoznawstwo, czyli poznawanie piękna kraju ojczystego, to nie tylko zwiedzanie z przewodnikiem, ale również inne, bardziej nowoczesne, e, metody poznawania naszego kraju, takie jak geocaching, questing czy trino, czyli turystyczno-rekreacyjne imprezy na orientację. W naszej gminie mamy aż cztery takie trasy. E, Dwie z nich prowadzą, e, po Dębem Wielkim, jedna trasa po Chrośli i Rudzie, a jedna trasa rowerowa prowadzi po całej gminie Dębe Wielkie szlakiem bitwy Powstania Listopadowego, bitwy pod Dębem Wielkim, e, stoczonej trzydziestego pierwszego marca tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku.